Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zaczynać handlować w tradingu na opcjach binarnych i na Pocket Option. Tamże dzisiaj porozmawiamy o tym. Proszę o subskrypcję kanału i zaczynamy. Dobrze, na początku porozmawiamy o tym, jak zacząć handlować. Oczywiście, że musimy wybrać, gdzie będziemy handlować brokera, tak? Ja handluję na Pocket Option, także będziemy korzystać z brokera Pocket Option. Dalej. Tak jak handel na rynku finansowym jest bardzo ryzykowny, trzeba mieć wiedzę o tym, jak naprawdę handlować, jak prowadzić analizę techniczną, jak znaleźć punkty wejścia w transakcje. To wszystko można znaleźć na moim kanale. Ja mam dużo filmików o tym, także proszę o subskrypcję kanału i oglądać wszystkie filmiki. Dobrze, zacznijmy handlować i prowadzimy analizę techniczną na TradingView. Dobrze, mamy tutaj TradingView, zwróćcie uwagę, tak, mam tutaj wskaźnik RSI. Ja korzystam z wskaźnika RSI, jestem tutaj, gdzie w wszystkie wskaźniki, tak, można znaleźć w tym miejscu. Następne jest poszukiwanie par walutowych, na których będziemy handlować, tak. Musimy znaleźć sytuację, która jest bardzo podobna do handlu. Zwróćcie uwagę, tutaj euro GBP. Otworzymy transakcję na euro GBP, tak. Euro GBP. I otworzymy transakcję na 3 minuty wyżej 200 dolarów. Dlaczego wyżej? Już powiem. Następna rzecz, tak? Handlujemy na kwotę niewielkie, tak? Ja polecam handlować od 1 do 5% od depozytu. Teraz handluję trochę wyżej, bo była fajna sytuacja na otwarcie transakcji. Ale w ogóle lepiej handlować nie wyżej niż 5% od depozytu. Jest to bardzo ważne, bo to jest kontrol depozytu i kapitału, który macie. Również poproszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group w Telegramie. Jest to grupa darmowa, gdzie prowadzimy dwie sesje darmowych dziennie i daję jeden sygnał za sesję, także możesz mieć dwa sygnały darmowych dziennie. Link na grupę będzie w opisie temu filmiku. Również mam takiego robota handlowego, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych. Tak, może wybierać dowolną parę walutową, albo wybierać ramę czasową, tak, i prowadzić analizy. Dalej bot wydaje wnioski, tak, zwróćcie uwagę, tutaj mam wejście w górę, wejście w górę, tak, tutaj jest neutralny, ale w ogóle rozumiem, że naprawdę będzie trend wzrostowy, tak. Także można tworzyć transakcje w trendzie wzrostowym. Link na robota będzie w opisie temu filmiku, jak go otrzymać, tam będzie krótka instrukcja, możesz to wszystko zrobić i otrzymać tego bota. Następne, jeżeli nie macie kapitału, można handlować na konto demo, tak, mamy tutaj konto demo i można handlować na koncie demo. Jest to też dobrze, tak, daje możliwość tego, że można, jeżeli nie macie pieniędzy lub nie macie dobrego doświadczenia, zaczynać handlować na konto demo i wtedy mać szansę, żeby zrozumieć w ogóle, jak działa opcje binarne, jak działa rynek, tak. Także polecam korzystać z tego z konta demo. Dobrze, następna rzecz. Dlaczego otworzyłem transakcję wyżej na 3 minuty? Zwróćcie uwagę, tak jest taka sytuacja, tak, że kiedy handlujemy, musimy prowadzić analizę techniczną. Analizę techniczną możemy znaleźć poziomy. Na przykład tutaj mamy poziom wsparcia. Poziom wsparcia to jest poziom, niżej którego cena nie szła dużo czasu, tak? Jest to taka linia, gdzie cena próbowała tę linię przełamać, tak? Ale nie było. Zwróćcie uwagę, było wcześniej, cena poszła w dół, dalej wyżej, jeszcze raz, tak? I teraz cena znajduje się na tym poziomie wsparcia. I kiedy cena znajduje się na poziomie wsparcia, następną rzecz, którą można zobaczyć, że to, że kiedy cena idzie w jakimś kierunku, na przykład mamy trend spadkowy, jak tutaj, tak? Mamy ten trend spadkowy, to wskaźnik RSI, zwróćcie uwagę, nie pokazuje, że trend jest spadkowy, tak? Pokazuje ruch w górę. Gdzie mamy rozbieżność między tym wskaźnikiem i wykresem, tak? W tym miejscu. Także tutaj jest sytuacja, kiedy jest jeszcze jeden sygnał na to, że cena będzie odwrócona, tak? Cena znajduje się na poziomie wsparcia. Dalej cena znajduje się na poziomie na wskaźniku RSI, mamy rozbieżność między wskaźnikiem i wykresem, tak? Także czekamy na to, że cena od tego miejsca będzie odwrócona i pójdzie wyżej, tak? Także prowadzimy analizę, korzystam z wskaźnika RSI. W wskaźniku RSI mamy dwie strefy, strefę wyprzedania, strefę wykupienia, tak? Która znajduje się niżej lub wyżej tego. Dalej prowadzimy analizę, tak? Jest ważne znaleźć poziom wsparcia oporu, tak? Na przykład tutaj mamy poziom oporu, tak? Bo wcześniej cena ten poziom nie przełamała. Jeżeli zobaczycie, to będzie poziom oporu, tak? Bo tutaj była cena próbowała ten poziom przełamać, ale nie szła wyżej, tak? Oczywiście, że w tym kierunku cena teraz idzie. Dobrze, zostało jeszcze trochę do zamknięcia transakcji, poczekamy 10 sekund, tak? I już trochę cena idzie w innym kierunku. Można tworzyć pokrywanie, żeby nie stracić pieniądze, tak? I otworzymy pokrywanie na 3 minuty 300 dolarów, tak? Pierwsza transakcja zamknięta w minus. Pierwsza transakcja zamknięta w minus, tak? Ale oczywiście, że jest fajna sytuacja, bo naprawdę cena już jest bardzo dużo wyprzedana i teraz czekamy odwrócenia tego poziomu, tak? Jeszcze raz. Mamy poziom oporu. Poziom oporu znajduje się wyżej, tak? Tutaj cena wyżej tego poziomu dużo czasu nie szła. Następny poziom wsparcia, tak? Kiedy prowadzimy analizę techniczną, szukamy poziom wsparcia. Zwróćcie uwagę, cena ten poziom również nie przełamała. Tutaj jest małe przebicie teraz, tak? Gdzie teraz handlujemy, ale mamy rozbieżność, tak? Rozbieżność wskazuje, że te przebicie jest fałszywe i tutaj można czekać, że cena pójdzie wyżej od tego poziomu, będzie jakaś korekcja lub odwrócenie wyżej, tak?
I dalej handlujemy. To jest strategia na odwrócenie od poziomów, tak. Można handlować zgodnie z trendem, tak. Jeżeli widzimy, że jest jakiś trend, to handlujemy zgodnie z trendem, tak. Idzie trend spadkowy, handlujemy zgodnie z trendem spadkowym, ale wtedy musimy zwrócić uwagę na wskaźniki RSI, czy nie ma rozbieżności. Jeżeli jest rozbieżność, to z trendem handlować będzie ryzykowno, tak. Także tak to wygląda. Dobrze, to poczekamy na zamknięcie transakcji i pohandlujemy, zobaczymy, co będzie dalej. Dobrze, co musimy robić, kiedy zaczynamy handlować na tych, już mamy brokera Pocket Option, tak, już znamy, gdzie będziemy handlować. Następne musimy wybrać strategię, na której będziemy handlować. Na przykład teraz mamy strategię na handlu od poziomów, tak, i będziemy handlować na tej strategii. Co dalej? Musimy opracować strategię, tak, i zrobić taki test strategii, czy jest korzystna dla nas, czy nie, tak. Test można robić, jak i mówiłem, na koncie demo, żeby nie stracić pieniądze, które mamy, tak, można zrobić na konto demo. Dalej, kiedy już mamy jakieś, zrobiły testy, rozumiemy, że strategia jest bardzo dobra, mamy zyski, już wszystko w porządku, mamy dużo transakcji zamkniętych w plus i nie mamy dużo zbytków, tak. Wtedy możemy przechodzić do realnego handlu, tak, na rzeczywistym koncie i możemy handlować na rzeczywistym koncie. Dalej, kiedy już handlujemy na rzeczywistym koncie, możemy zmienić, zwrócić uwagę, gdzie był plus, gdzie był minus, tak, dlaczego cena w jakimś może kierunku była przełamana lub odwrócona, wcześniej była odwrócona, tak. Musimy to wszystko analizować i wtedy rozumieć, że ta strategia pasuje dla nas, czy nie, tak. Jest to wszystko takie opracowanie tej strategii, również lub na koncie demo, lub na koncie realnym. Zwróćcie uwagę, na przykład tutaj już mam pokrywanie, tak, i mam trochę mały taki zysk i teraz będzie pokrycie pierwszej transakcji i mam plusa do następnej transakcji, mały plus następny. Dobrze, tak, tu wszystko w porządku, jak i mówiłem, tak, mamy poziomy, tych poziomów cena odwróciła się, wszystko ok. Dobrze, to znajdziemy nową parę walutową i sprawdzimy na jakichś innych parach walutowych, co można zrobić, tak. Dalej, ja mam tutaj, zwróćcie uwagę, tak, mam tu dużo par walutowych, dlatego żeby kiedy będzie wybierać, tak, żeby nie szukać gdzieś tutaj, tak, mamy tutaj na tej liście wszystkie pary walutowe. Dobrze, zwróćcie uwagę, co mamy tutaj. Tutaj mamy EuroCAD, otworzymy transakcję na EuroCAD. EuroCAD, otworzymy transakcję na 150 dolarów lub na 100 dolarów wyżej. Dobrze, dlaczego wyżej? I zwróćcie uwagę. Mamy parę walutową EuroCAD.
Co mamy w ogóle? Zwróćcie uwagę, mamy poziom wsparcia. Jeszcze raz mamy poziom wsparcia, tak? Cena w trendzie spadkowym idzie, ale oczywiście pojawia się rozbieżność, tak? Zwróćcie uwagę, pojawia się rozbieżność między wskaźnikiem wykresem, jak mówiłem wcześniej. Także na tym poziomie jest możliwość tego, że cena będzie iść w korekcję i odwracać tak jak wcześniej. Tak, już cena była na tym poziomie odwrócona i ten jest poziom jest ciekawy, na którym musimy ten poziom protestować, tak. Dlatego otworzyłem transakcję na tym poziomie i od tego poziomu będę czekał odwrócenie, że cena naprawdę będzie odwracać się, bo na wskaźniku RSI już nie ma trendu spadkowego. Zwróćcie uwagę, tak? Na przykład mamy ten poziom, tak? Poziom wsparcia tutaj. Mamy poziom wsparcia, tak? Znajduje się niżej. Dalej, kiedy już mamy poziom wsparcia, zwróćcie uwagę, był trend spadkowy, cena poruszyła na spadek. Również wskaźnik RSI idzie na spadek też, tak? Dalej, co? Cena wchodzi w ruch boczny, wskaźnik RSI już idzie w górę, także ja rozumiem, że w tym gdzieś miejscu już nie ma siły dalej kontynuować spadek i czekamy odwrócenie, tak, że cena będzie od tego poziomu odwrócona. Tak to na tym to polega ta otwarcie tej następnej transakcji, tak? Bo po prostu już mam strategię, z której korzystam, tak? Rozumiem, gdzie jest poziom wsparcia oporu, rozumiem trochę, jaka jest nastrój rynku, tak? Psychologię rynku, co myślą traderzy i wtedy otwieram transakcję, żeby zrozumieć, co w ogóle będę miał, tak? Czy będzie transakcja w plusie, czy nie. Oczywiście tak to wygląda, tak? Po prostu musimy mieć brokera, musimy mieć doświadczenie i dalej musimy zaczynać handlować, tak? Kiedy już mamy jakieś wnioski, możemy przeanalizować te wnioski, tak? Gdzie były straty, dlaczego te pary walutowe były stratne w ten moment, tak? Czy było jakieś fałszywe przebicie tego poziomu, czy nie, kiedy handlowaliśmy od poziomów, tak? Lub handlowaliście zgodnie z trendem, tak? Czy był handel zyskowny, czy nie. To wszystko musimy analizować w ciągu czasu, żeby zrozumieć, gdzie można coś zmienić, tak? Gdzie można coś nowego dobawić, tak? Tak to handel wygląda i tak ta analiza wygląda, tak? Jest ważne rozumieć, jak to prowadzić. Dobrze, zwróćcie uwagę, zostało jeszcze kilka sekund, tak? I cena już odwróciła się i już mamy świecie zielone i można zobaczyć, że cena idzie w korekcję wyżej, tak? Wszystko, jak mówiłem po tej strategii, na odwrócenie udało się tutaj na tej parze walutowej, tak? Bo naprawdę cena odwróciła się od tego poziomu i teraz czekamy na transakcję i już porozmawiamy o tej parze walutowej. Naprawdę cena, mamy takie sytuacje, kiedy cena naprawdę odwraca się od poziomów i najczęściej cena jest odwrócona lub wchodzi w korekcję wyłącznie od poziomów, tak? Po prostu tak cena iść w jakimś kierunku nie może, zawsze mamy jakieś poziomy. Dobrze, zwróćcie uwagę, transakcja zamknięta w plusie, wszystko ok.
I jak i mówiłem, tak, cena kontynuuje, był spadek, tak, był trend spadkowy. Dalej wchodzi w ruch boczny. Tutaj już zwróćcie uwagę, można zobaczyć, że nie ma tego jednakowo kierunku na wykresie i na wskaźniku, dlatego że cena pójdzie wyżej i także w tym miejscu już sily nie ma i tutaj będzie ruch boczny, tak, lub będzie korekcja wyżej. Dobrze, tak to wygląda. Na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo. Na razie i do widzenia.